Środek przecięcia kokardek leniwej ósemki jest na wysokości nosa. Ręka prosta w łokciu, kreśli znak nieskończoności. W lewo, skos, do góry zaczynamy. Oczy cały czas śledzą kciuk, głowa jest nieruchoma. Na początku możemy zatrzymywać ruch w miejscu przecięcia linii, żeby skorygować wysokość punktu przecięcia. Wykonujemy 3 ósemki ręką dominującą, a potem zmieniamy na drugą rękę. I znowu 3 powtórzenia. Sprawdzamy punkt przecięcia. Możemy zatrzymywać w środku. Ruchy są szerokie, jak najszersze, głowa usztywniona, oczy śledzą. Na koniec trzecia pozycja, obie ręce splecione. 3 razy powtarzamy. Możemy zwolnić, jeżeli oczy dziecka nie nadążają za ruchem ręki. Zwalniamy ruch. Druga wersja. Ustawiamy kciuk w odległości czytanej książki. Więc tym razem ręka będzie zgięta w łokciu. Znów lewo wskos do góry. Oczy śledzą kciuk, punkt przecięcia i tym razem znajduje się na wysokości nosa. I trzecie powtórzenie, splatamy obie dłonie razem. Jeżeli dziecko ma kłopot, zwalniamy ruchy. Wykonujemy je jako astronauci na Księżycu. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do obejrzenia innych filmików z serii Gimnastyka dla mózgu.